Proszę księdza biskupa, ksiądz biskup uczestniczył w jubileuszu biskupów i ten jubileusz rozpoczął wyjątkowo pielgrzymowaniem do Asyża. Dlaczego właśnie tam?
To jest bardzo prosta sprawa, jeśli ktoś wie, kto jest moim ulubionym błogosławionym. Dzięki księdzu kardynałowi wybraliśmy się do Asyżu, najpierw do grobu błogosławionego Carlo Acutisa, tam się pomodliliśmy. Tam także ksiądz kardynał polecił mi, żebym przewodniczył mszy świętej i żebym wygłosił kilka słów. Akurat był to taki dzień szczególny, bo to była uroczystość Jana Chrzciciela. I w swoim słowie takim krótkim, mam nadzieję, porównywałem Jan Chrzciciel a Carlo Acutis. A potem pojechaliśmy do Bazyliki Świętego Franciszka z Asyżu i tam dokończyliśmy pielgrzymowanie asyżskie.
Proszę księdza biskupa, czym dla księdza biskupa było stanąć przed trumną, gdzie jest księdza ulubiony święty, popatrzeć na niego, już nie mieć go tylko w małych relikwiach w swoim mieszkaniu, jak ksiądz biskup otrzymał je od księdza kardynała, ale właśnie spojrzeć tak na niego.
Spojrzeć i powiedzieć mu to, co noszę w swoim sercu. A pojechałem tam nie tylko przedstawiłem swoje własne prośby, ale także tych wszystkich, którzy mnie prosili, ażebym, będąc przy grobie Carlo Acutisa, żebym także ich problemy, sprawy, prośby przedstawił. Dowiedzieliśmy się od jednego z ojców Franciszkanów w Bazylice świętego Franciszka, że o 11 godzinie w Bazylice była mama Carlo Acutisa z bliźniakami. Te chłopczyk i dziewczynka w tej chwili mają 15 lat. W każdym razie okazuje się, że przyjeżdżają tu na mszę świętą, dość często przychodzą. Także to świadczy o tym, że i oni, pomimo śmierci syna, ciągle jeszcze bardziej łączą się z Jezusem, do Niego się przybliżają.
Ksiądz biskup po powrocie z Asyża uczestniczył dzisiaj w spotkaniu z Ojcem Świętym Leonem. To było pierwsze spotkanie księdza biskupa z Ojcem Świętym.
Jakie wrażenie wywołał na księdzu biskupie nowy papież?
Bardzo energiczny, bardzo syntetyczny, jeśli chodzi o myśl, którą nam przedstawił, no i bardzo serdeczny. Bardzo często, jak przechodząc obok nas, zauważyliśmy, że uśmiecha się. A to jest ogromnie ważne, żeby papież był człowiekiem otwartym na innych biskupów. Wspomniał także o tym, żeby biskupi ordynariusze szanowali w swoich relacjach w diecezji biskupów emerytów. Kiedy ksiądz kardynał mi to przypomniał, ten cytat z wypowiedzi papieża, ja powiedziałem, ale i też in vicem, czyli nawzajem. I jak byliśmy na obiedzie u księdza kardynała Krajewskiego, w pewnym momencie ksiądz kardynał mnie sprowokował do tego, żebym dał świadectwo tego, jakby to powiedzieć, jakie są między nami relacje. I powiedziałem o takich wydarzeniach, które miały miejsce zupełnie niedawno, które pokazały, jakim taką braterską miłością do mnie ksiądz kardynał się odnosi. Wspomniałem o tym, o relikwiach, które otrzymałem w dniu mojej rocznicy jubileuszu sakry biskupiej. Wspomniałem o tym, że uszanował moją wolę i nazywa mnie emerytem, że tego samego dnia także wręczył mi 3 dekrety, które wskazywały na to, że będę miał co robić w diecezji. Potem wspomniałem też o tym, że pomyślał o naszej wspólnej pielgrzymce do Asyżu, do grobu Carlo Acutisa i także to, że właśnie tam, w tym miejscu poprosił mnie, żeby ja liturgii mszy świętej tam przewodniczył.
To kolejny jubileusz w życiu księdza biskupa, jubileusz ogólnokościelny. Czym on się różni od tych, które ksiądz biskup wcześniej przeżywał?
Biegiem czasu. Czas biegnie, tempus fugit. Kolejne jubileusze bardziej już człowieka nastawiają nie tyle na przeszłość, chociaż ona się absolutnie liczy. Wspomnienia z przeszłości, rozmaite wydarzenia w moim życiu kapłańskim, biskupim, ale już w tej chwili człowiek też coraz częściej musi patrzeć w przyszłość. Ta przyszłość, która jeszcze jest zadana przez Boga, z myślą takiej o tym, żeby ten czas także potrafił dobrze wykorzystać.